Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego istnieje tak wiele ras kotów, z których każda ma tak różne cechy? Historia tych ras jest pełna ciekawostek i zaskakujących faktów, które ujawniają głęboki związek między ludźmi a kotami na przestrzeni wieków. W tym filmie poznamy fascynujące pochodzenie niektórych z najbardziej znanych ras kotów, odkryjemy, jak powstały i zrozumiemy, co czyni je wyjątkowymi. Przygotuj się na podróż w czasie i dookoła świata, odkrywając tajemnice kryjące się za tymi wyjątkowymi towarzyszami. Pochodzenie kotów domowych. Uważa się, że wszystkie koty domowe pochodzą od Felis sylvestris lybica, dzikiego kota z Bliskiego Wschodu. Około dziesięć tysięcy lat temu koty te zaczęły zbliżać się do ludzkich społeczności rolniczych, przyciągane przez gryzonie, które zaatakowały zapasy zboża. Ten symbiotyczny związek zapoczątkował udomowienie kotów. Naturalne rasy, dary ewolucji. Niektóre rasy kotów powstały naturalnie, dostosowując się do lokalnego środowiska bez bezpośredniej interwencji człowieka. Te naturalne rasy rozwinęły unikalne cechy, które pozwoliły im przetrwać i rozwijać się w ich specyficznych siedliskach. Syberyjski. Kot z rosyjskich lasów. Pochodzący z rozległych, zimnych lasów Rosji, kot syberyjski to rasa, która ewoluowała, by radzić sobie w ekstremalnych warunkach klimatycznych. Jego gęsta, potrójna sierść zapewnia izolację przed intensywnym zimnem, a muskularne, zwinne ciało ułatwia polowanie w trudnym terenie. Koty te znane są ze swojej inteligencji i czułego zachowania, często opisywanego jako psie, ze względu na ich lojalność i zdolność do szkolenia. Ponadto koty syberyjskie są często reklamowane jako opcja dla alergików, ponieważ wytwarzają niższy poziom białka F L D jeden, które jest odpowiedzialne za wywoływanie reakcji alergicznych u ludzi. Syjamski. Skarb Tajlandii. Syjam to jedna z najstarszych i najbardziej rozpoznawalnych ras, wywodząca się ze starożytnego królestwa Syjamu, obecnie Tajlandii. Charakteryzuje się smukłym ciałem, przenikliwymi niebieskimi oczami i kontrastującymi kolorowymi oznaczeniami na kończynach, uszy, twarz, łapy i ogon. Koty te nie tylko przystosowały się do ciepłego klimatu południowo-wschodniej Azji, ale także zajmują szczególne miejsce w lokalnej kulturze, często kojarzone z rodziną królewską i uważane za symbole szczęścia. Towarzyska i wokalna osobowość kotów syjamskich sprawia, że są one angażującymi i komunikatywnymi towarzyszami. Te naturalne rasy są przykładem tego, jak koty mogą ewoluować w odpowiedzi na wyzwania środowiskowe, rozwijając cechy fizyczne i behawioralne, które zapewniają im przetrwanie i wzmacniają ich więź z lokalnymi społecznościami ludzkimi.
Rasy stworzone przez ludzką selekcję. Na przestrzeni dziejów interakcja między ludźmi a kotami doprowadziła do rozwoju różnych ras kotów poprzez sztuczną selekcję. Proces ten obejmował celowe wybieranie kotów o określonych cechach do hodowli, w wyniku czego powstały rasy o odrębnych cechach fizycznych i behawioralnych. Dwie z tych niezwykłych ras to Pers i Bengal. Kot perski, elegancja i spokój. Kot perski jest jedną z najstarszych i najbardziej rozpoznawalnych ras na świecie. Jego początki sięgają siedemnastego wieku, kiedy to włoski odkrywca Pietro della Valle przywiózł pierwsze okazy z Persji, obecnie Iran, do Europy. Koty te przyciągnęły uwagę swoją długą, jedwabistą sierścią i charakterystycznym wyglądem. Później, w dziewiętnastym wieku, Persy zostały przewiezione do Anglii, gdzie przeszły selektywne krzyżowanie, zwłaszcza z kotami angorskimi, w celu poprawy cech, takich jak różnorodność kolorów i tekstura sierści. Obecnie istnieje ponad sto uznanych kombinacji kolorystycznych dla Persów. Są one znane ze swojego łagodnego i spokojnego temperamentu, co czyni je idealnymi towarzyszami w środowisku domowym. Ich bujna sierść wymaga jednak regularnej pielęgnacji, w tym codziennego szczotkowania, aby uniknąć kołtunów i zachować zdrowie skóry i futra. Kot bengalski. Dzikie piękno w domu. Kot bengalski to stosunkowo nowa rasa, opracowana w Stanach Zjednoczonych w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Celem było stworzenie kota domowego o egzotycznym wyglądzie dzikich kotów. Aby to osiągnąć, skrzyżowano koty domowe z azjatyckim kotem lamparcim, Prionailurus bengalensis, uzyskując rasę o umaszczeniu przypominającym lamparty z charakterystycznymi plamami i rozetami. Pierwszy znany osobnik urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, a rasa została oficjalnie uznana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku przez Międzynarodową Federację Felinologiczną. Koty bengalskie to średnie i duże koty, muskularne i zwinne. Oprócz uderzającego wyglądu, znane są ze swojej aktywnej, ciekawskiej i czułej osobowości. Chociaż ich krótka sierść wymaga mniej pielęgnacji niż u ras długowłosych, Bengale są kotami energicznymi, które potrzebują regularnej stymulacji psychicznej i fizycznej, aby pozostać zdrowymi i szczęśliwymi. Rasy te są przykładem tego, jak ludzka selekcja może kształtować określone cechy u kotów domowych, łącząc estetykę i zachowanie, aby dopasować je do ludzkich preferencji i potrzeb.
Wybierając rasę, należy wziąć pod uwagę nie tylko wygląd, ale także opiekę i temperament, zapewniając harmonijne i satysfakcjonujące współistnienie zarówno dla kota, jak i opiekuna. Rzadkie rasy i ich cechy szczególne. Niektóre rasy kotów są uważane za rzadkie ze względu na ich niską populację lub unikalne cechy. Singapura na przykład jest jedną z najmniejszych ras kotów, ważącą około jeden i osiem dziesiątych kilograma. Ich początki sięgają ulic Singapuru, gdzie były znane ze swojej zwinności i niewielkich rozmiarów. Inną interesującą rasą jest korat z Tajlandii, uważany za symbol szczęścia i często wręczany jako prezent podczas tradycyjnych ceremonii. Fascynujące ciekawostki o rasach kotów. Abisyński. Uważa się, że jedna z najstarszych ras wywodzi się ze starożytnego Egiptu, gdzie koty były czczone. Abisyńczyk znany jest ze swojego eleganckiego wyglądu i aktywnego zachowania. Sfinks. Sfinksy, znane ze swojej bezwłosości, pojawiły się w Kanadzie w latach sześćdziesiątych w wyniku spontanicznej mutacji genetycznej. Pomimo niezwykłego wyglądu, są to niezwykle czułe i towarzyskie koty. Maine Coon. Uważany za największą rasę kotów domowych, Maine Coon pochodzi ze Stanów Zjednoczonych i jest znany ze swojej gęstej sierści i przyjaznej osobowości. Wpływ kulturowy ras kotów. Oprócz cech fizycznych, wiele ras kotów ma głębokie znaczenie kulturowe. Na przykład w Japonii japoński bobtail jest uważany za symbol szczęścia, często przedstawiany w figurkach znanych jako manekineko. Te kulturowe reprezentacje odzwierciedlają podziw i szacunek, jakim różne społeczeństwa darzą koty na przestrzeni dziejów. Rasy kotów są żywym świadectwem bogatych interakcji między ludźmi a kotami na przestrzeni tysiącleci. Każda rasa opowiada unikalną historię adaptacji, selekcji i znaczenia kulturowego. Gdy dowiadujemy się więcej o tych historiach i ciekawostkach, pogłębiamy nasze uznanie dla tych enigmatycznych towarzyszy, którzy dzielą nasze domy i serca. Jeśli podobało Ci się to zanurzenie w świecie ras kotów i ich fascynujących historii, nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić naszych nadchodzących treści. Podziel się tym filmem z innymi miłośnikami kotów i daj nam znać w komentarzach, która rasa była dla Ciebie najbardziej interesująca lub czy masz jakieś dodatkowe ciekawostki do podzielenia się. Do zobaczenia następnym razem.